Witam Państwa. Środa, dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Dziś powiemy o marnotrawstwie pieniędzy polskich działkowców i rozpowszechnianych przez P Z D kłamstwach. Ale najpierw bieżące dokumenty. Sąd Najwyższy w odpowiedzi na pismo jednego z działkowców poinformował, że podziela stanowisko, iż przepisy przejściowe ustawy o R O D utrwalają stan rzeczy sprzeczny z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z jedenastego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Dotyczy to przede wszystkim przepisów artykułu sześćdziesiąt pięć ustęp pierwszy punkt pierwszy, drugi oraz artykułu sześćdziesiąt siedem ustęp pierwszy i punkt drugi. Biuro Studiów i Analiz poinformowało Rzecznika Praw Obywatelskich o możliwej potrzebie wszczęcia kontroli konstytucyjności ustawy. Dodam, że zastrzeżenia te Sąd Najwyższy wyraził w opiniach legislacyjnych podczas prac nad ustawą, ale polski parlament nie uwzględnił tego. I drugie pismo. Prezydent miasta Warszawy przekazał do Sądu Okręgowego opinię dotyczącą apelacji P Z D na niezarejestrowany statut. Cytuję. Zarzuty apelacji oparte są na szeregu twierdzeń powstałych na potrzeby niniejszego postępowania i nie odpowiadają stanowi faktycznemu i prawnemu. Delegaci na nadzwyczajny jedenasty Krajowy Zjazd P Z D byli wybierani podczas okręgowych konferencji przedzjazdowych, a obowiązujący statut nie przewiduje w strukturze podmiotu takiego organu. Przepis artykułu sześćdziesiąt osiem ustawy o R O D nie ma charakteru normy szczególnej. Uchwalenie statutu P Z D powinno nastąpić w oparciu o statut P Z D z wyłączonymi przez Trybunał Konstytucyjny zapisami oraz prawem o stowarzyszeniach. W pozostałym zakresie urząd podtrzymał stanowisko przedstawione w piśmie procesowym z szesnastego lutego bieżącego roku.
P Z D zaczyna się przyznawać, że chodzi nie tyle o nielegalny zjazd w październiku dwa tysiące czternastego, ale elementarne błędy popełnione w statucie. Stąd w stanowisku zjazdu w Poznaniu znalazł się zapis o konieczności wprowadzenia na Krajowym Zjeździe zmian do statutu, a mianowicie wprowadzenia zamkniętego katalogu celów i uprawnień związku i jego organów, określenia statutu, określenia czasu trwania mandatu delegata wybranego przez walne zebrania działkowców R O D. No to zjazd będzie miał co robić, biorąc pod uwagę ogrom zakwestionowanych przepisów i mierną jakość pracy związkowych prawników. Tym bardziej, że mecenas Piech w Poznaniu cieszył się z tego, że sąd wykrył wszystkie usterki i że teraz statut na pewno będzie dobry. Gość, który zamiast wylecieć za spieprzoną robotę, będzie nadal psuł przepisy. No, ale jak się ma teścia pod bokiem, to włos z głowy nie spadnie. Dlatego jestem spokojny o dalsze losy tego dokumentu. Jest nie do uratowania. Kolejny przykład obłudy i zakłamania w wykonaniu pułkownika Zdzisława Śliwy z Okręgu Wielkopolskiego. Pułkownik Śliwa na październikowym zjeździe w dwa tysiące czternastym roku wymachiwał kartką z ambony i głosił, cytuję za związkowym biuletynem: zapisy statutu nie tworzą sztucznych reguł funkcjonowania związku, ale tworzą zasady, które są potrzebne. Popieramy ideę stworzenia członkostwa współdziałającego, które jest szansą nie tylko dla działkowców tych ogrodów, które się wyodrębniły, ale także otwiera nową płaszczyznę działalności dla działkowców i sympatyków ruchu. Mówił Zdzisław Śliwa z Okręgu Poznańskiego, wyrażając pełne poparcie Okręgu Poznańskiego dla nowego statutu. Zaledwie osiem miesięcy później, w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, pułkownik Śliwa zmienił zdanie. Podpisywał się pod stanowiskiem Okręgowego Zjazdu, głosząc, cytuję: w sytuacji spowodowanej działaniem organu nadzorczego i w oczekiwaniu na prawomocne orzeczenie sądu rejestrowego, Okręgowy Zjazd Delegatów P Z D w Poznaniu rekomenduje Zjazdowi Krajowemu wprowadzenie do statutu zmian wynikających ze stanowiska organu nadzorczego i postanowienia sądu pierwszej instancji, które poprawią jakość dokumentu, a w szczególności zadecydują o rodzaju członkostwa w P Z D, ograniczając je do członkostwa zwyczajnego i wspierającego.
Wyjaśnijmy, kim miał być tak zwany członek współdziałający. W zamyśle pułkownika Śliwy mieli być to członkowie P Z D zagnieżdżeni w niezależnych stowarzyszeniach. Taka piąta kolumna. Esbeckimi metodami zamierzano odzyskać ogrody, które uciekły związkowi. Mieli to być ludzie należący do P Z D, mający działkę na ogrodzie wyodrębnionym ze związku. Donoszący do centrali i prowadzący krecią robotę na ogrodzie w celu przywrócenia ogrodu pod nadzór P Z D. Taką to filozofię wyznawał pułkownik Śliwa, ale sąd odrzucił ten zapis ze statutu. Zbliżają się wybory do parlamentu i posłowie garną się do działkowców, by zachować swoje stołki. W Szczecinie przy żółto-zielonej ambonie stanął nawet sam prezes P S L u Janusz Piechociński. W Wielkopolsce poseł socjalista Tadeusz Tomaszewski złożył w Sejmie interpelację w sprawie trudności w rejestracji statutu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Działkowego. Poseł Tomaszewski myli nawet nazwę organizacji, ale pyta, cytuję: czy sprawa rejestracji jest znana pani premier? Z czego wynikają trudności w rejestracji statutu Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Działkowego? Czy wiadomo pani premier, z czego wynikają trudności w wydawaniu decyzji potwierdzających nabycie przez ogrody działkowe prawa użytkowania? Ano z tego, panie pośle, że Biuro Prawne P Z D, żyjące ze składek emerytów działkowców, opracowało statut niezgodny z ustawą Prawo o stowarzyszeniach, na czele którego stoi zięć prezesa P Z D, a niekonstytucyjną ustawę uchwalił parlament i pan też za nią głosował. Socjalista Tadeusz Tomaszewski siedzi w Sejmie już pięć kadencji i wyraźnie widać, że zmęczony jest przebywaniem na Wiejskiej. Szanowni Państwo, czas podjąć w październiku decyzję, stosowną decyzję wobec pana posła. Trwa szkalowanie przez działaczy P Z D niezależnych stowarzyszeń ogrodowych i ich zarządów.
Na stronie polska lewica kropka p l zamieszczone zostało oświadczenie prezesa Stowarzyszenia Zielone Wzgórza Anny Batorowskiej. Jest to odpowiedź na szkalujący tekst napisany przez Agnieszkę Hrynkiewicz. Jak we wszystkich publikacjach firmowanych przez P Z D, a dotyczących Stowarzyszenia Działkowego Zielone Wzgórza, podano pełno w nich insynuacji, przekłamań, kłamstw oraz ukrywania niewygodnych dla P Z D faktów, pisze Anna Batorowska. Przypomina, że za zbudowanie hydroforowni Okręg Mazowiecki skasował od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych czterdzieści tysięcy złotych, która oczywiście nie powstała. I dalej, z tytułu działalności zarządów komisarycznych w dwa tysiące czternastym roku R O D imieniem Bohaterów Westerplatte, a następnie prawny następca Stowarzyszenia Zielone Wzgórza straciło ponad sto tysięcy złotych z tytułu opłat ogrodowych wnoszonych przez niektórych działkowców na konta wskazane przez komisarzy. Komisarze wypłacili sobie wynagrodzenia, ale żadnych innych kosztów funkcjonowania ogrodu nie pokrywano. Wyjaśnienia wymaga też sprawa trzech i pół miliona złotych przekazanych przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych na usunięcie niedoróbek powstałych na terenie ogrodów po budowie. Stowarzyszenie Ogrodowe nad Potokiem w Tychach opublikowało oświadczenie skierowane pod adresem Eugeniusza Kondrackiego w związku z rozpowszechnianymi przez Związek, przez Okręg Śląski informacjami o rzekomo tragicznej sytuacji organizacyjnej i finansowej wielu stowarzyszeń ogrodowych, które opuściły struktury P Z D, między innymi Stowarzyszenia Ogrodowego nad Potokiem. Zarząd zapewnia, że ogród posiada pełną osobowość prawną, a kondycja finansowa i ogólna Stowarzyszenia Ogrodowego nad Potokiem jest bardzo dobra. Na koncie posiadamy niezbędne środki finansowe. W ubiegłym roku zapłaciliśmy składkę do P Z D za cały rok, chociaż dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące czternastego blisko sto procent naszych działkowców złożyło pisemne oświadczenia woli wystąpienia z P Z D, a dwudziestego czwartego września dwa tysiące czternastego roku nabyliśmy osobowość prawną. Nie mamy żadnych zaległości finansowych i na bieżąco regulujemy wszystkie płatności wobec usługodawców ZUS-u i Urzędu Skarbowego. Posiadamy wpis w K R S, REGON oraz N I P. Jesteśmy jednostką mikro zgodnie z ustawą o rachunkowości.
Współpraca z Urzędem Miasta Tychy i wszystkimi innymi instytucjami układa nam się bardzo dobrze, a działkowcy w naszych ogrodach mają odczuwalnie niższe opłaty za działkę niż w pozostałych ogrodach. Wygłaszając kłamliwe informacje na temat naszego stowarzyszenia, P Z D dalej prowadzi politykę zastraszania innych działkowców, by ci wiernie trwali w strukturach P Z D. Podpisano Komisja Rewizyjna, Komisja Rozjemcza, Zarząd. Już nie tylko Łódź, ale cała Polska przygląda się szykanom i terrorowi psychicznemu, jakim poddawana jest autorka książek dla dzieci Ewa Łazowska. Za pomoc udzielaną bezdomnym kotom Zarząd Ogrodu Wisienka usiłuje odebrać jej działkę. Przesyła się odręcznie napisane kartki z żądaniem opuszczenia działki. Sprawa trafiła do Urzędu Miasta Łodzi i Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Portal Econews doniósł. W ostatnich miesiącach do naszego stowarzyszenia zgłasza się coraz więcej osób zaniepokojonych skandalicznym postępowaniem zarządu R O D Wisienka w Łodzi. Zarząd Ogródków Działkowych wypowiedział wojnę kilku żyjącym kotom i działkowiczom, którzy nie przechodzą obojętnie wobec braci mniejszych. Karą za dokarmianie kotów ma być odebranie działki. Karmiciele są zastraszani przez członków zarządu działek. Otrzymują pisemne upomnienia, nagany, protokoły. Na początku maja prezes i inspektorzy Łódzkiego Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami odwiedzili działkę, a raczej pełen kwiatów tajemniczy ogród pani Ewy, aby poznać podłoże konfliktu. Oględziny ogródka pani Ewy udowodniły nam, że problem leży w braku empatii zarządu R O D Wisienka, a wręcz nienawiści wobec zwierząt. Nie od dziś twierdzę, że P Z D to wielki szkodnik dla ekosystemu i zwierząt. Podobny bałagan jest z dokumentami. Tak wygląda powiadomienie działkowca o opłatach na ogrodzie w okręgu łódzkim. Zeszytowa kartka, ręcznie zapisana, a na niej składka za grunt sześć złotych. Składka członkowska dwieście dziesięć, może dwieście szesnaście złotych. Do tego przekreślenia, błędy. Panie Kondracki, medal dla zarządcy okręgu Izabeli Orzeganskiej za ten burdel w papierach.
Co tam koty? Obejrzyjcie Państwo film. Też z ogrodu w okręgu łódzkim. Tak zwany prezes ogrodu wjeżdża samochodem w dzień, w którym obowiązuje zakaz wjazdu. Ale jemu wolno. Co robi na zwróconą uwagę?
Mam wezwać policję? Mam wezwać policję?
Tak, to już jest czynna napaść. Tak zachowują się kadry pewne swej bezkarności. Jak poinformowała gazeta, nasz region dolnośląski w Wałbrzychu od działkowców ktoś żąda okupu pod groźbą spalenia altan. Zarząd R O D Podzamcze twierdzi, że na ochronę nie ma pieniędzy, ale w ubiegłym roku aż sto trzydzieści tysięcy złotych poszło na świadczenia finansowe. W tym roku pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych przeznaczono na nagrody. Stąd wiele działek zostało w R O D Podzamcze porzuconych. Ludzie uciekają z P Z D. Oczywiście dostęp do bilansu i finansów jest tajny. Nie wolno robić notatek, zdjęć i tak dalej. To wszystko w czasach, kiedy największe korporacje składają jawne bilanse. W Świdnicy aż sześciuset działkowców wystąpiło z P Z D. Wystąpiliśmy ze związku, mówią, bo mieliśmy dość oszukiwania nas. Przeciętny działkowiec miał tylko płacić, a nie mógł niczego się doprosić, więc powiedzieliśmy dość. Wiceprezes Stowarzyszenia Pod Grzybem mówi: byłem we władzach, widziałem dużo, wielką niegospodarność. Co roku w papierach pojawiał się ten sam koszt, kwota kilku tysięcy złotych za pracę, której nie wykonano. Gdzie rozchodziły się pieniądze? Nie wiem. A działkowcy do okręgu sudeckiego odprowadzali co roku ponad trzynaście tysięcy złotych. Teraz pieniądze te zostają u nas, a cały zarząd pracuje społecznie, nie tak jak w P Z D. A roczna opłata od działki wynosi tylko osiemdziesiąt złotych.
Jak poinformował Ekspres Bydgoski, Urząd Miasta rozważa uwłaszczenie działkowców jednego z ogrodów. Także w Lubelskiem jeden z ogrodów prowadzi intensywne prace nad uzyskaniem prawa własności. Na przeszkodzie stoją biurokratyczne procedury stworzone przez rząd. Jak podał Kurier Krakowski, w ubiegłym roku radni porozumieli się z P Z D w sprawie udostępniania terenów ogrodów dla mieszkańców. Niestety działki nie stały się przez to bardziej przystępne. Jak wiadomo, monopole są trudne do rozbicia. Nie można jednak tolerować budowania przywilejów małej grupy kosztem całego miasta, pisze gazeta. Idea otwartych ogrodów. Na zdjęciu, popatrzcie Państwo, R O T Stokrotka w Radomiu, ukryty za drutem kolczastym. Znów dobra wiadomość od stowarzyszeń. Stowarzyszenie Ogrodowe Rodzinny Ogród Działkowy imieniem Wincentego Orłowskiego w Turku uzyskało wpis do K R S-u. Realia P Z D to kradzieże, oszustwa, napady prezesów psychopatów, fałszowanie dokumentacji, spekulacyjna sprzedaż działek przez niektórych prezesów. Wszystko to tolerowane przez Eugeniusza Kondrackiego i jego klikę. Za kilkanaście dni odbędzie się druga próba zatwierdzenia statutu na kolejnym krajowym zjeździe P Z D. Znów zmarnowane zostały pieniądze zebrane od emerytów działkowców, nad którymi przy każdej okazji użala się Eugeniusz Kondracki. Człowiek, który dopuścił do zaniedbań prawnych na niespotykaną skalę i zmarnotrawił gigantyczne kwoty zebrane ze składek polskich działkowców, powinien odpowiedzieć za niegospodarność. Tylko za ten ogród w Poznaniu P Z D musiał zapłacić właścicielowi gruntu ponad dziewięć milionów złotych. Związek stoi na progu bankructwa, bo właściciele innych gruntów nie odpuszczą. Czy za zaniedbania tego nieudacznika znów zapłacą polscy działkowcy? Czy delegaci, którzy przyjadą na zjazd, wybiorą go ponownie? Na zjeździe w Okręgu Mazowieckim Eugeniusz Kondracki zajął dopiero czwarte miejsce pod względem ilości głosów. Panowie delegaci, zastanówcie się, w co wchodzicie. Do zobaczenia Piszcie do nas na adres S O D T V małpa W P kropka P L. Gwarantujemy anonimowość. Zapraszam też do bardzo obiecującej lektury na stronie w w w kropka polska lewica kropka p l w zakładce P Z D. Dobiesław Bieliński, takie są fakty.
Jak obcy ktoś, senny widz, nie mówił mi nigdy nic o moich oczach. I cedził, ech, cały świat, chcesz czy nie, jest niewiele wart.